Cześć, jestem Marta i jestem logopedą. No, ostatnio tutaj na kanale było raczej sucho, bo no, kilkumiesięczna przerwa nam wyszła. Najpierw taki duży zawodowy projekt pochłonął mnie bez reszty, później jak na wakacje przystało, trzeba było jechać na zasłużony urlop. No i jakoś tak w tym harmonogramie ciężko było, trudno było znaleźć czas na nagrywki, ale nie zapomniałam o Was. Jak najbardziej kanał Eufonii wznawiamy, będą świeże filmy i dzisiaj pierwszy z nich, podchwytliwy, o grupach spółgłoskowych tyży, dyży. Dawno, dawno temu. Za siedmioma górami, za siedmioma rzekami, siedmioma jeziorami, ale tylko przy jednym morzu, istniało sobie państwo polskie, w którym mieszkali Polanie. Były to czasy, kiedy nie było jeszcze mediów, więc nikt nie korzystał z radia, z internetu, z telewizji, bo tego po prostu jeszcze wtedy nie było. I dostęp do informacji był znacznie utrudniony. I w tych czasach, czyli tam w okolicy wieku czternastego, trzynastego, każda grupa, każde plemię posługiwało się swoim językiem. Musieli się ze sobą dogadywać tylko na małym, lokalnym obszarze, a nie na terenie całego kraju. Więc wytworzyli coś, co nazywamy teraz dialektami, czyli swoistym sposobem komunikacji, kodem językowym. I dopiero w okolicy wieku piętnastego, wraz z rozwojem drukarstwa, stwierdzono, że hmm, trzeba jednak coś ujednolicić. Trzeba stworzyć język, który będzie nad wszystkimi dialektami, będzie ogólnopolski, będzie wyróżniał Polaków spośród innych państw. I wtedy zaczęto tworzyć reguły języka polskiego. Wyszlifowano gramatykę, składnię, stylistykę. Zaczęto pisać książki w określonym stylu, określonym sposobem. Tak powstała norma wzorcowa, czyli od piętnastego wieku mówimy dopiero o powstaniu pewnych reguł językowych. Dialekty w dalszym ciągu istniały, ale posługiwały się nimi już tylko te niższe warstwy społeczne, drobna szlachta i chłopi. I w dalszym ciągu, choć minęło już kilka wieków, to ten podział na język ogólny i na dialekty, które jednoczą wspólnoty lokalne, on cały czas funkcjonuje. Tylko norma ogólnopolska, jak już na ogólnopolską przystało, jest wszędzie. Na deskach teatralnych jest wymagana od dziennikarzy, jest na uczelniach wyższych, są nawet książki, które mówią, w jaki sposób co powinno się wymawiać, żeby było ładnie, estetycznie. Nie ukrywam też, że jest to właśnie to, czym ja się zajmuję i o czym jest ten kanał, czyli mówimy cały czas o normach ogólnopolskich.
I dzisiaj, skoro już mamy tło historyczne za sobą, bierzemy się za podstępną grupę spółgłoskową tyży, dyży, która w niektórych dialektach jest realizowana jako cz, dż. Według normy wzorcowej te grupy brzmią trz, drz. Natomiast w dialekcie małopolskim i wielkopolskim charakterystycznie zamienia się je na cz i dż. Więc na przykład jadąc do Krakowa możemy w sklepie usłyszeć, że pani chce od nas trzydzieści trzy złote zamiast trzydzieści trzy złote. A że z Krakowa do naszych południowych sąsiadów mamy już bardzo blisko, to nie sposób pominąć pewną kultową reklamę fioletowej sieci komórkowej, która wykorzystała tę grę fonetyczną do jednej ze swoich reklam.
A za te piękne oczy zabiorę panienkę do kina, zaproszę na kolację, wieczorem pojedziemy na przejażdżkę, a na weekend to może nawet do Czech?
Do Czech? Do Czech to ja mam za darmo.
Do trzech osób za darmo.
Często korzysta się też z tych rzeczy dialektowych do pewnej swoistej kreacji postaci. W filmach, w książkach, a nawet w kabarecie, więc do takich bardzo humorystycznych form. I tutaj w tym kabarecie mamy postać Andrzeja i jego żony, którzy są no, raczej niewykształceni i trochę głupiutcy.
Że kobieta jak zarabia więcej od mężczyzny, to to nie jest Andrzej ujma żadna. Zwłaszcza, że Andrzej, ja nie pracuję, a z zasiłku mam więcej niż ty do domu przynosisz.
Zabawne jest to, że czasami w zależności od tego, czy przeczytamy określone słowo według normy wzorcowej, czy zastosujemy dialekt, to możemy doprowadzić do zmiany znaczeń tych słów. Na przykład trzy, czy, wietrznie, wiecznie, wypatrzyć, wypaczyć, strzała.
A teraz posmakuj mego oszcza! Czy to brzmi jakoś dziwnie? Oszcze. Nie, to może się źle kojarzyć. <laughs> Może zamiast oszcza powiem miecza. Spróbujmy jeszcze raz. Więc tak.
Ale jeśli chcesz poćwiczyć wymowę wzorcową, to uważaj tylko, żeby nie przegiąć w drugą stronę. Ważna informacja na koniec. Już w przyszłym tygodniu rusza mój sklep internetowy, w którym będą dostępne e-booki do samodzielnego ćwiczenia dykcji. I ten problem, ta podchwytliwa grupa spółgłoskowa tyży, dyży leci na pierwszy ogień. E-book Dykcyjne Trzaski będzie dostępny jako jeden z pierwszych produktów. Nie przegap otwarcia sklepu, zapisz się na newsletter. Link, gdzie to zrobić, jak to zrobić, znajdziesz w opisie filmu. Do zobaczenia.